Czerwony Polonez stoi na poboczu drogi. Oj, ta droga to nawet taka ruchliwa. A niby wioska, niby droga przez pola, a jednak jeżdżą nią samochody. Wsiadam więc do czerwonego Poltka, który dość specyficznie się rozpędza, ale później zamienia się w prawdziwą rakietę. Na szczęście ograniczyłem maksymalną prędkość do 55 km na godzinę. Zabytkowe blachy i naklejka z tyłu I love my Polonez. W każdym razie, to jest właśnie początek zupełnie nowej serii na moim kanale. Wakacje u wujka. Polska seria, o którą tak bardzo mnie prosiliście. I to będzie seria naprawdę w specyficznym stylu. Ona nie będzie od zera. Tutaj nie zarobię milionów, ale na pewno będę się świetnie bawił i słuchajcie, ta seria będzie trwała tak długo, aż będzie się wam ona podobać. Na pewno powstanie kilka odcinków, ale co potem, to wszystko będzie zależeć od was. Na jakiej mapie gram? Na Szpakowie. Szpakowo to jest właśnie mapa, która będzie gościć tę serię. Tutaj w ogóle mamy informację, że na całym obszarze miejscowości możemy jechać 30 km na godzinę, więc ja przez tą wioskę pojadę troszkę szybciej. No, jak typowo w Polsce. Tutaj nawet ktoś sprzeda działkę pod budowę. Słuchajcie, ja jestem pierwszy raz na tej mapie. Będę ją dla was zwiedzał, będę ją też dla was oceniał, będę ją prawdopodobnie podziwiał, bo pierwsze wrażenie jest naprawdę dobre. Mamy mnóstwo budynków, mamy piękne chodniki, mamy naprawdę niesamowicie dopracowaną mapę. Mamy nawet dopracowany ruch pojazdów autonomicznych, które jadą tutaj na pewno więcej niż 30 km na godzinę, a jak pewnie wiecie, to właśnie takie jest tutaj ograniczenie. Nawet widziałem tam gniazdo bociana na górze. Mijamy się teraz z kolejnym samochodem po prawej stronie. Mamy łąki, bardzo ciekawy słup na przykład, też zwróciłem na niego uwagę. No dobra, ale nie będę się tutaj przyglądał raczej słupom. Zwróćcie uwagę na zabudowania z lewej strony, które są naprawdę duże, a teraz też z prawej, bo mamy tutaj jakieś gospodarstwo, przyczepka, ciągnik był wcześniej, teraz jest kombajn. No słuchajcie, wracają czasy Farminga 11, bo to właśnie wtedy mogliśmy sobie grać tamtymi maszynami. A teraz podziwiam to wszystko z perspektywy Poloneza. Taki specjalny Polonez, którym przejeżdżam właśnie po tej wiosce. Wyjeżdżam z niej, więc mogę legalnie już rozwinąć nieco większą prędkość. Most, przez który mogą jechać pojazdy nie cięższe niż 15 ton. No i słuchajcie, droga, ta droga jest nierówna. Ja naprawdę widzę pierwszą drogę w Farmingu 22, która jest nierówna, która ma wyboje, która jest krzywa. Naprawdę szanuję. A tutaj swoją drogą jest bardzo ciekawy budynek, otwarty garaż, do którego teraz zamierzam wjechać. On jest wkomponowany bardzo mocno w teren i nie wiem, jak zrobili to twórcy tej mapy, czyli Riot i Jankus, ale naprawdę szanuję. Popatrzcie, przecież tutaj ten teren naprawdę jest już gdzieś nade mną. Nie wiem, jak oni to zrobili, tak jak już powiedziałem, ale naprawdę robi to na mnie ogromne wrażenie. Parkujemy Poloneza w garażu. On będzie sobie tutaj teraz stał, natomiast ja mam do wykonania specjalne zadanie.
Wujek Józek nie może być na tym gospodarstwie, dlatego muszę mu pomóc, między innymi w żniwach, i do tego wykorzystamy sobie tego właśnie czerwonego bizona. Ten słup stoi trochę na środku, ale to szczegół. Chodźmy zobaczyć gospodarstwo. Na początek warsztat. No taki zwykły budynek, chociaż jedne drzwi są zamurowane. Na górze coś ciekawego znajdziemy? No nic specjalnego, chociaż jakbym się chciał schować przed moim sąsiadem, to przynajmniej mam gdzie. Tutaj kolejne zabudowania. Jakaś taka wiata z prawej strony, tu jakiś mały garaż, który oczywiście się otwiera. No to jest naprawdę mega fajna rzecz, że wiecie, przychodzicie na gospodarstwo i wam się wszystko otwiera, no tak to powinno wyglądać. Tylko szkoda, że do tego domu nie można wejść. A i naprawdę szkoda. Chciałbym, żeby to było możliwe, mimo tego, że ten dom naprawdę pięknie wygląda. Aż podszedłem do drzwi, żeby się upewnić, że nie da się tam wejść, no niestety nie ma takiej możliwości. Na gospodarstwie mamy taką prasę, oczywiście polskiej marki Sipma, a także przyczepa na wodę od marki Joskin. To będzie kolejna maszyna polskiej marki, mamy tu zgrabiarkę marki Samasz i kolejna jest prasa. Dlaczego to są dwie prasy? Nie wiem, ale to mały szczegół. Wygląda na to, że wujek Józek ma konie, czyli zaczynamy serię, w której już na starcie będziemy musieli nakarmić te piękne zwierzęta. Dobra, od razu tutaj uprzedzam, mam specjalnego moda, dzięki któremu będę w stanie na tych koniach cokolwiek zarobić, bo normalnie jest tak, no, że te konie są po prostu bezwartościowe, a tutaj jest szansa, że ja na nich coś zarobię, ale ile i w jakim odstępie czasu, tego jeszcze nie wiem. W każdym razie wujek Józek ma tutaj 5 koni, którymi na pewno będę się musiał zająć w jednym z kolejnych odcinków. Na gospodarstwie jest jeszcze jedna fabryka, choć nazywanie tego fabryką to może delikatne nadużycie, bo ta szklarnia z prawej strony jest tylko i wyłącznie ozdobą, ale tamta fabryka, którą wam przed chwilą powiedziałem, to jest normalny tartak, więc będę mógł tam zrobić jakieś bardzo ciekawe akcje. Na przykład będę w stanie zarobić pieniądze na produkcji desek. Oczywiście bardzo mnie to cieszy, bo wujek Józek ma też troszkę terenów leśnych, ale do tego przejdziemy w dalszej części tej serii. Podziwialiście przed chwilą Ursusa, tutaj mamy kolejne w tym momencie zabudowania. Jest to obora, 30 krów, 30 zwierząt, drugie zwierzęta na gospodarstwie, no i oczywiście drugi Ursus. Słuchajcie, mamy tutaj dwa porządne Ursusy, no jeden i drugi bardzo ładnie wygląda, tam jeszcze była gdzieś przyczepka i trochę sprzętu takiego bym powiedział w krzokach. Jeden sprzęt to oczywiście brona, drugi sprzęt nawet nie zwróciłem uwagi, ale chyba przetrząsacz. Tutaj następna marka, następna maszyna marki Samasz, czyli kosiarka, przyczepa samozbierająca, proszę bardzo, całkiem ciekawy model. I czy ja widzę ładowarkę teleskopową? No kurczę, ewidentnie ładowarka teleskopowa akurat nie jest oczywiście polskiej marki, ale to nie jest żaden kłopot. No, brakuje nam jeszcze siewnika, dlatego tutaj możemy go znaleźć. To jest bardzo ciekawy model, który na pewno kojarzycie z moich serii od zera. Widzę, że wujek Józek też lubi ten konkretny model, ten konkretny egzemplarz. Tutaj jest obora, ale ona jest opuszczona, nie ma w niej nic. Tutaj może się zmieścić aż 100 zwierząt.
Ale jak widzicie, nie ma żadnego. Czy będę coś kupował, czy będę szedł bardziej w takie zwierzęce tutaj rzeczy? Czas pokaże. Natomiast na razie rozpoczynamy rozgrywkę. Wiecie już w takim razie, gdzie będzie grana ta seria. Wiecie już, jak mniej więcej będzie ona wyglądać. Znacie maszyny te podstawowe, chociaż nie pokazałem wam jeszcze wszystkiego, ale spokojnie, dowiecie się o tym w swoim czasie. Przy okazji mogliście teraz zauważyć, które tereny są w posiadaniu właśnie wujka Józka. Wszystko wskazuje na to, że będę musiał się tutaj mierzyć z naprawdę wąskimi drogami. Dodatkowo pola, na których przyjdzie mi tutaj pracować, też nie będą za szerokie. Jedziemy teraz na pierwsze właśnie pole. Wjeżdżamy do wioski. Z prawej strony naprawdę mamy różnego rodzaju zabudowania, które moim zdaniem wyglądają naprawdę czadowo. Mapa jest zrobiona z ogromną dbałością o detale i to już mogę wam powiedzieć dosłownie po kilku minutach grania. Bardzo mi się podoba to, że właśnie na przykład tutaj jedziemy po takiej naprawdę nierównej drodze. To nie jest zwykła droga, to naprawdę jest dopracowane. Minęliśmy przed chwilą sklep, ale nie będziemy się teraz nim zajmować, do niego jeszcze wrócimy w dalszej części dzisiejszego materiału. Teraz idziemy kosić jakieś zielsko. Słuchajcie, tutaj mamy nowe uprawy, bo na tej mapie występują oczywiście oprócz standardowych upraw, jeszcze występuje kilka innych. Mamy koniczynę, mamy lucernę na przykład, to taki mały szczegół, ale do tego jest jeszcze żyto i pszenżyto, którego tak bardzo brakuje w podstawce Farminga 22. Nadal liczę na to, że chociaż jedna z tych roślin pojawi się w Farmingu 25 w podstawce gry. Jeśli nie, to mam nadzieję, że chociaż jakieś DLC zrobią z tymi właśnie zbożami, no ale jeżeli będzie to niemożliwe, to kurczę, moderzy znowu będą musieli wziąć sprawy w swoje ręce. Na razie idę kosić jakieś zielsko. Nie chcę wam tutaj dokładnie skłamać, nie chcę wam skłamać, co tutaj dokładnie jest, no bo przyznam szczerze, ja gram z tymi uprawami dosłownie pierwszy raz. W każdym razie jest to fioletowe, czyli to była lucerna. A teraz będę miał pole z trawą, więc tutaj będzie prościej, bo przynajmniej trawę to wszyscy znacie i wszyscy wiecie, jak wygląda trawa. No właśnie, ta seria będzie całkowicie inna. To nie będzie gra od zera. Tutaj jak widzicie mam już gospodarstwo, no bo przyjechałem do mojego wujka w końcu na wakacje, żeby poczuć się jak prawdziwy rolnik w Polsce. No i słuchajcie, ja chcę mu pomóc, więc przez najbliższy tydzień na pewno będziemy tutaj właśnie podziwiać i ogarniać dla niego gospodarstwo. Oczywiście w formie timelapsa, no bo dzięki temu jestem w stanie więcej materiału upakować dla was w ciekawe filmy. No dobrze, więc zaczynamy teraz koszenie trawy, oczywiście wykorzystując do tego Ursusa, ale także kosiarkę marki Samasz. Kosiarka jest w miarę nowoczesna, bo wujek Józek dostał jakąś dotację i kupił sobie nowszy sprzęt. Oczywiście nie każda maszyna jest tutaj nowa, bo jak widzicie Ursus 1614 jeszcze na czarnych blachach radzi sobie bardzo dobrze.
Wujek Józek ani myśli o tym, żeby sprzedawać tego typu sprzęt. Rozmawiałem z nim przed odcinkiem, przed nagraniem tego właśnie odcinka, co on myśli na temat tego sprzętu, tych traktorów i powiedział mi tak: jak sobie zarobię pieniądze, to oczywiście mogę kupić coś nowego, ale żebym przypadkiem nie sprzedał mu Ursusów, więc te ciągniki będą musiały z nami zostać na pewno do końca serii. No chyba że będę chciał potem się podłożyć wujkowi Józkowi i będę w stanie, no, przyjąć na klatę różnego rodzaju nieprzyjemności. Nie no, bez przesady, aż tak to nie, ale mogę sobie dokupić jakiś nowy sprzęt, jeżeli bym bardzo tego potrzebował. Generalnie na gospodarstwie zauważyłem dwie prasy, co moim zdaniem jest dziwne, bo może faktycznie wykorzystam jedną z tych pras po to, aby wymienić ją na przykład na pieniądze. No i wtedy byłbym w stanie zdobyć sobie jakiś nowszy sprzęt, ale nie wybiegajmy w przyszłość. Na razie to ja sobie skosiłem swoje pierwsze pole. Słuchajcie, to jest naprawdę pierwsza łąka, którą tutaj skosiłem, no nie liczę tego, co było tam wcześniej, tej takiej malutkiej łączki. Natomiast teraz mamy drugą łąkę, czyli pole numer 16. Tutaj mam zamiar zatrudnić sobie pracownika i tak się zastanawiam, czy wykorzystać do tego pracownika Courseplay, czy wykorzystać do tego pracownika Giantsa. Wiecie co? Chyba trzeba będzie wykorzystać pracownika Giantsa. Mam takie dziwne przeczucie, że pracownik Courseplay może mieć tutaj duży kłopot, ze względu na to, że pola są niesamowicie wąskie i mają bardzo dużo przeszkód wokół siebie. Jak widzicie, tutaj rośnie sporo krzaków i mamy maszyny ukryte właśnie w nich. To jest przetrząsacz marki Samasz, którym teraz jadę na pole. Oczywiście będę musiał zrobić siano, ponieważ to właśnie tym sianem zamierzam nakarmić moje krowy. Pierwsza rzecz, o którą muszę zadbać tutaj na gospodarstwie, to jest odpowiednia kondycja zwierząt. Wiecie już, że na gospodarstwie mamy krowy i konie. O ile w przypadku koni sytuacja jest raczej prosta, no bo cóż, konie będą jadły owies, owsa to ja tutaj mam dość. Zaraz zresztą pewnie zacznę robić żniwa. O tyle jeszcze jest kwestia tego siana. Tak informacyjnie nie mam tutaj moda Enhanced Animal System, więc nie będziemy mieli tych nowych zwierząt, ale z drugiej strony nie będę musiał dostarczać setek tysięcy litrów pokarmu, aby wyprodukować jakiekolwiek mleko. Bardzo mi się podoba tekstura drogi, przez którą przed chwilą jechałem, natomiast teraz jedziemy robić siano. Oczywiście wykorzystuję do tego specjalną maszynę, specjalny przetrząsacz i to jest dosłownie chwila. Przejadę tutaj dosłownie 2-3 razy. Pierwsze uwrocie już będzie za chwilę za mną i praktycznie całe pole zostanie już przerobione. Widzicie, jakie te pola na mapie Szpakowo są wąskie. W niektórych miejscach one naprawdę są bardzo długie, no i oczywiście niezbyt duże. Niezbyt duże w sensie niezbyt szerokie. Ale pamiętajcie o tym, że to jest akurat taka część mapy. Mapa Szpakowo to nie tylko długie i wąskie pola, ale także wielkie, przynajmniej jak na warunki farmingowe, naprawdę duże pola, które są zlokalizowane w innej części mapy. Być może kiedyś przyjdzie mi tam robić jakąś akcję, ale na ten moment muszę zobaczyć, co się w ogóle tutaj dzieje. Mój pracownik w tym momencie się zwolnił, wygląda na to, że nie ogarnął tego, co miał tutaj zrobić, no ale trudno, nie ma co. Jedziemy dalej. Trzeba tutaj jeszcze oczywiście zrobić siano z tego konkretnego pola. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Na razie jednak idę skosić trawę. No i jak widzicie, tutaj muszę przejechać samodzielnie, bo ten pracownik nie do końca ogarnął to, co do niego należało.
Oczywiście jest to pracownik Giantsa, więc ja też nie wymagałem cudów, ale spodziewałem się, że jednak będzie w stanie dokończyć tutaj to pole. Niestety okazało się to niemożliwe, dlatego musiałem sam tutaj wskoczyć do ciągnika i właśnie pomóc mojemu pracownikowi. Skoro on nie ogarnął, no to ja po prostu muszę zrobić to samodzielnie. Jeszcze tutaj dosłownie dwa przejazdy, został tam jeden mijaczek i całe pole, cała łąka będzie skoszona. Widzicie, że tutaj będę walczył tak naprawdę na niewielkich polach, ale tych pól będzie bardzo dużo. Jedna, druga, trzecia łąka, popatrzcie, znajdziemy sobie też wyjazd na taką główną drogę tutaj, na główną ulicę w zupełnie innym miejscu. Nie wiem jak wam, ale mnie naprawdę podoba się to miejsce. Chciałbym, żeby mapy Giantsa były tak bardzo szczegółowe. Tutaj naprawdę czuć klimat polskiej wsi. Owszem, starej polskiej wsi, bo pamiętajcie, że polska wieś to nie są tylko Ursusy, to nie są tylko stare maszyny, ale też zupełnie nowy sprzęt. To wszystko zależy od tego, jaka to jest polska wieś. No i moi drodzy, w Polsce znajdziemy oczywiście mnóstwo gospodarstw, które są niewielkie, na których znajdziemy jeszcze dobrze zachowane Ursusy. Ale znajdziemy też oczywiście gospodarstwa, na których jest mnóstwo nowych maszyn, więc nie można generalizować i nie można twierdzić, że w Polsce takich maszyn już po prostu nie ma. Powiem wam tak, ja kiedyś przejechałem całą Polskę wzdłuż i wszerz i dookoła. Ja mówię całkowicie poważnie, ale nie wiem dlaczego zapomniałem sobie po prostu, nie ogarnąłem tamtego pola i została na nim trawa, ale to taki mały szczegół. Pojechałem tutaj teraz, zobaczcie na teksturę, która właśnie tutaj wygląda, która tutaj właśnie się prezentuje. No powiem tak, jest to zupełnie nowa tekstura. Tu akurat mamy wysuszoną lucernę, jakby ktoś pytał, bardzo ładnie się to prezentuje. No i kiedyś naprawdę przejechałem Polskę wzdłuż i wszerz, miałem przyjemność obejrzeć różnego rodzaju rolnicze krajobrazy i mogę wam powiedzieć, że Polska jest naprawdę różnorodna. Można znaleźć pola, na których naprawdę pracują nowoczesne maszyny, ale znajdziemy też regiony, w których nadal podstawowym ciągnikiem jest na przykład Ursus C330 i ja nie żartuję. Więc jedziemy teraz dalej. Uważam, że tutaj na tej mapie ten klimat naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie. Bardzo mi się podobają te detale, jak na przykład nierówne drogi, tutaj na przykład stojący kombajn po prawej stronie, chodzący piesi na przykład po chodniku, chociaż tych mogłoby być więcej, ale wiem, że to nie jest wymaganie do mapy, tylko po prostu chciałbym, żeby tych ludzi było więcej na przykład w kolejnym farmingu. Marzy mi się, żebyśmy w Farmingu 25 mogli podziwiać na przykład innych rolników, którzy ogarniają swoje własne pola, tacy rolnicy AI. Mam nadzieję, że czegoś takiego w końcu się doczekamy, bo w tym momencie te mapy są takie troszkę puste. No chyba że gracie z jakimś znajomym, który jest w stanie grać za trzech, no to wtedy bez żadnego kłopotu zawsze coś się będzie działo. No dobrze, ogarnąłem pierwszą główną rzecz, którą miałem zrobić w dzisiejszym odcinku, więc teraz idziemy podłączyć sobie specjalną zgrabiarkę, ale tutaj taka łąka, kurczę, duża, będzie trzeba ją wykorzystać, a zajechałem drogę kurierowi chyba, tak mi się wydaje, no ale trudno, pojedzie sobie za mną w takim razie, jakoś się doczołga, ja przecież i tak za chwilę skręcam w prawo.
Po raz kolejny lecimy sobie przez środek wioski. Moja zgrabiarka jest bardzo szeroka. Jak widzicie, tutaj te koła, ta oś jest na tyle duża, że od czasu do czasu zahaczałem nawet o chodnik. Na szczęście żaden pieszy tam nie szedł, więc nie było problemu. Jedziemy teraz robić duże zgrabianie, bo trzeba będzie przyjechać potem specjalną przyczepą i to zebrać. Oczywiście zaczynam od zgrabienia koniczyny czy lucerny. Chyba to była lucerna jednak, a koniczyna jest obok, po lewej stronie. Nie wiem jeszcze do końca, jak ją wykorzystać, więc możecie mi napisać w komentarzu, czy na przykład krowy będą chciały jeść koniczynę czy lucernę. Ja podejrzewam, że tak, ale oczywiście możecie mi napisać o tym w komentarzu, bo ja nigdy wcześniej nie grałem na mapie, gdzie by były tego typu rośliny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Na pewno nie grałem z serii na tego typu mapach. No ale dobra, nie ma co. Jedziemy, słuchajcie, dalej, ponieważ trzeba jeszcze zgrabić tę większą łąkę akurat z sianem. No, tego siana tutaj trochę będzie, tak mi się wydawało, że przejechałem dosłownie 2 czy 3 razy, ale to pole wcale nie jest takie malutkie. Tak mi się wydaje, że tutaj kilkanaście tysięcy litrów tego siana będę w stanie ogarnąć. Już sobie sprawdziłem wcześniej, poza odcinkiem, ile będą jadły moje krowy i wygląda na to, że one będą jadły około 11 tysięcy litrów paszy w ciągu jednego dnia. Czy to jest dużo, czy mało? Moim zdaniem nie jest to zbyt dużo, biorąc pod uwagę fakt, że mam 30 krów i oczywiście będę w stanie dostarczyć naprawdę dużo pożywienia. Jeszcze muszę sobie zgarnąć tutaj trawę, która została wcześniej skoszona. Zupełnie nie wiem, dlaczego zapomniałem o jej przetrząśnięciu. Chciałem zrobić z niej siano, ale tak jak powiedziałem, niestety się zagapiłem, zapomniałem i chyba będzie trzeba siano zrobić po prostu na podwórku. Wygląda na to, że ja tą trawę po prostu sobie kiedyś zbiorę, zawiozę na gospodarstwo i wtedy zrobię z niej siano. Myślę, że to będzie całkiem spoko metoda. Natomiast jeszcze poszedłem sprawdzić, jak wygląda sytuacja z drewnem. Na początku odcinka mówiłem wam, że tutaj na gospodarstwie mamy też taki jakby mały tartak. Bardzo jestem ciekawy jego wydajności i będę chciał zrobić jakieś ścinanie drzew za jakiś czas. Tym bardziej, że ten las, który widzicie tutaj w oddali po lewej stronie, w części przynajmniej należy do mojego wujka, więc bez żadnego kłopotu będę w stanie wyciąć kilka właśnie drzew stamtąd. Ciekawy jestem tylko, czym ja te drzewa przetransportuję. To jest bardzo dobre pytanie. Widzieliście już jedną malutką przyczepkę na początku odcinka, ale wydaje mi się, że wujek Józek właśnie powinien się wyposażyć w inny pojazd. Ciekawe, czy jest tak właśnie wyposażony, czy nie. No ale o tym przekonamy się za jakiś czas. Jedziemy na gospodarstwo, trzeba zaparkować tym właśnie sprzętem gdzieś tutaj. Nie będę z nim jechał na tyły gospodarstwa, nie ma takiej potrzeby. Zaparkuję sobie gdzieś tutaj, chociaż może nie na tej kupie piachu, która tutaj się znajduje. Zaparkujemy sobie w środku tego krzaka. O, myślę, że to będzie lepsza metoda. I jedziemy teraz, słuchajcie, na pierwsze żniwa. Moje konie potrzebują owsa, dlatego jedziemy, słuchajcie, teraz tą wąską drogą bizonem. Muszę się minąć z kierowcą z przodu. No kurczę, ja naprawdę muszę zjechać teraz z drogi bardzo mocno. W prawdziwym życiu to raczej rolnikom się zjeżdża. No a teraz, nie no, ten czerwony jedzie tutaj, wjechał na most, brakło mi normalnie sekundy, żeby tutaj przejechać. No i teraz ja muszę wycofywać kombajnem. Naprawdę to auto mogłoby się zachować trochę lepiej i wycofać, albo po prostu nie wjeżdżać. Tym bardziej, że jak widzicie, nawet koguty sobie zaświeciłem, żeby przypadkiem tutaj nie było jakichś dziwnych sytuacji.
Wiecie, czego się boję? Jak będą jechać teraz auta z przeciwka, no właśnie jedzie, ja muszę wjechać na chodnik, jedno, drugie auto, prawie tą panią rozjechałem, ale na szczęście udało się tutaj wszystko ogarnąć, no bo ja jestem teraz mega szeroki, ja zajmuję praktycznie całą szerokość tej drogi i jak chcę sobie tak normalnie jechać po niej, no to wiecie, to jest normalny przejazd, ojej, wjechałem jeszcze do sklepu, a tu za mną już dwa samochody i nie mogę sobie wycofać normalnie, dobra, teraz idziemy dalej, udało się, ale kolejne auto jedzie z przeciwka, kolejne auto chyba mi nawet mrugało światłami, żebym zjechał, no nie, no tak to się bawić nie będziemy, tak to nie ma prawa to wyglądać, przecież ja tu chcę tylko pojechać, żniwa zrobić, ja nie jeżdżę po tej drodze po to, żeby sobie jeździć tam i z powrotem, tylko muszę do pola dojechać, mam nadzieję, że ludzie to będą ogarniać. W każdym razie, tutaj mamy pole owsa, właściwie to mamy 4 pola owsa, bo one są jeszcze jakoś tak dziwnie ze sobą niepołączone. Tutaj jest jedno pole owsa, po drugiej stronie jest dokładnie ten sam land na gospodarstwie, ale to już jest osobne pole i to pole jest też połączone z kolejnym landem, które już stanowi osobne pole. Wiecie co, tu jest naprawdę pomieszanie z poplątaniem. Zatrudniłem sobie pracownika oczywiście wykorzystującego moda Courseplay i ten pracownik nie może sobie tutaj poradzić. Te wszystkie budynki, które są bardzo blisko koło tego pola, niestety nie pozwalają normalnie jeździć mojemu pracownikowi. Wydaje mi się, że ten pracownik nie będzie w stanie tutaj tak normalnie pracować, a z racji tego, że pola są praktycznie idealnym prostokątem, prawdopodobnie będę musiał rozważyć zatrudnienie pracownika Giantsa. Mam takie podejrzenie, że pracownik Giantsa poradzi sobie tutaj lepiej, ale spokojnie nie uprzedzajmy faktów, chociaż już teraz widzę, że mój pracownik, no, zatrzymał się, zjechał gdzieś na bok, nie wiem, co on tutaj chciał zrobić, ale efekt był taki, że pracownik się po prostu zawiesił. Nie może to tak wyglądać. Spróbuję teraz puścić pracownika już tego standardowego. Pracownik Giantsa, mam nadzieję, że poradzi sobie lepiej, a jeśli nie, to nie wiem, co będę musiał robić. Rozkładamy przyczepę samozbierającą i teraz zorientowałem się, że coś mi tu nie gra. Zaczep w Ursusach jest bardzo nisko. Oczywiście nie jestem w stanie go w żaden sposób zmienić. No i dochodzę do wniosku, że jazda z przyczepą samozbierającą w ten sposób nie ma najmniejszego sensu. Ja normalnie driftuję, ponieważ cała ta przyczepa jest bardzo nisko, zdecydowanie za nisko. Nie spodziewałem się, że połączenie tych dwóch maszyn spowoduje tak dziwne sytuacje. No popatrzcie, co się dzieje. Ja tak naprawdę nie mogę jechać, koła mi buksują. No i teraz próbuję jakoś tutaj skręcić do góry. Chciałem sobie podnieść jeszcze tylny element ciągnika, ale to oczywiście zaczepu nie podnosi. Wszystko wskazuje na to, że wujek Józek nie był przygotowany do tego, aby zrobić tutaj prawdziwe sianokosy. Najprawdopodobniej będę musiał iść do sklepu i wypożyczyć sobie jakiś inny ciągnik, który będzie miał zaczep umiejscowiony troszkę wyżej. Także wszystko wskazuje na to, że niestety wujek Józek nie zadbał tutaj o taką elementarną rzecz. Ja pytałem go przed odcinkiem, jeszcze przed nagraniem tego odcinka, jak wygląda sytuacja, moi drodzy, z jedną ważną rzeczą. Co on kupił ostatnio? No i mówił właśnie, że ta maszyna, ta przyczepa samozbierająca była kupiona świeżo właśnie jakiś czas temu. On jeszcze nią nie pracował, więc może dlatego po prostu zdał sobie, jeszcze nie wie o tym, że po prostu kupił zły sprzęt, że po prostu kupił maszynę, która nie będzie pasować mu do Ursusów. No nie wiem, ale jedziemy do sklepu, ponieważ tutaj wujek Józek jeszcze załatwił mi jedną przyczepkę. Pamiętajcie o tym, on tutaj od czasu do czasu jeszcze w razie czego będzie w stanie coś dokupić, gdyby na przykład się okazało, że ja czegoś nie mam.
No, wujek Józek jest po prostu na wakacjach w tym momencie i ja się będę zajmował jego gospodarstwem. No, kto to w ogóle wymyślał jechać na wakacje w środku żniw? No ale to mały szczegół, wiecie. Z jedno pole zostało ogarnięte w tym momencie. Trochę owsa jest już w mojej przyczepce, więc ja teraz spróbuję puścić pracownika teraz na drugim polu. Tutaj oczywiście puszczam też tego standardowego pracownika. Nie będę wykorzystywał moda Courseplay, dlatego że mod Courseplay nie poradzi sobie na tak ciasnych polach. Teraz idziemy szukać jakiegoś w takim razie ciągniczka, który będzie miał zaczep wyżej. Zastanawiałem się, co można tutaj znaleźć, ale na razie nie znalazłem niczego ciekawego, aż trafiłem na Ursusa 4514. Nie pytajcie mnie, skąd go mam, bo nie pamiętam. W każdym razie jest to modzik, który z zewnątrz wygląda całkiem dobrze. W środku wygląda jednak znacznie gorzej, ponieważ nie jestem w stanie ruszyć tym pojazdem. On jest tak jakby przyspawany do podłogi. Nie ma tu w ogóle nawet informacji o tym, że można nim jechać, więc czy to jest tylko i wyłącznie jakaś ozdoba? Nie wiem. Wykorzystam sobie tutaj moda teraz Store Deliveries, ponieważ podejrzewałem, że może zbagowany jest sklep. No, w pierwszej chwili się ucieszyłem, ale potem zdałem sobie sprawę, że po prostu przywróciłem do sklepu zły pojazd. No i dopiero teraz przywróciłem właściwy, ale tu nie ma żadnego chuda, nic, po prostu nawet nie wiadomo, czy można tym ruszyć, czy nie, więc wygląda na to, że trafiłem na moda, który jedyne do czego się nadaje, to do wyrzucenia na śmietnik i wywiezienia go z odpadami wielkogabarytowymi w trzecią środę danego miesiąca. Niestety taka jest sytuacja, więc muszę iść do sklepu znowu wypożyczyć kolejny sprzęt. No szkoda, że musiałem się tak brzydko pozbyć Ursusa, no ale niestety nie ma innej możliwości. I słuchajcie, znalazłem Zetora, Zetor Crystal 16045. Jest to maszyna, która została dodana wraz z Premium DLC, z tym polskim dodatkiem. Oczywiście zaczep w tym Zetorze jest znacznie wyżej, natomiast kłopot polega na tym, że ta maszyna jest po prostu wolna. To jest 25 km na godzinę, to jest bardzo, bardzo mało, więc niestety będę jeździł tym sprzętem bardzo powoli. Ale pamiętajcie, jest to sprzęt przetestowany, zrobiony przez Giantsa, choć w sumie mody robione przez Kasztana może i są jeszcze lepsze, więc kto wie, czy nie będę musiał wymienić potem tego ciągnika na jakiegoś Zetora od Kasztana, ale to w swoją drogą będziemy robić kiedyś w przyszłości. Na razie przetestujemy w takim razie Zetora w jego naturalnym środowisku, czyli na polskiej mapie. Wsiadłem jednak wcześniej do Ursusa, ponieważ błędnie po prostu dostarczyłem go z powrotem na gospodarstwo. Oczywiście nie miałem tego w planach. Ten Ursus ma tutaj jeździć teraz z przyczepką pełną owsa. Ile jest tego owsa? Prawie 3000 litrów. Dużo czy mało? Moim zdaniem bardzo dużo. Więc Bizon niech sobie jeździ, a ja teraz wyposażony właśnie w tego Zetora, który jeszcze jest w dość ciekawym, takim błękitnym kolorze, chociaż bardziej niebieskim, nie wiem co to jest za kolor, no taki dziwno niebieski, o, chyba tak. Jedziemy teraz zbierać siano. To siano oczywiście ma posłużyć do tego, aby nakarmić nim moje krowy i konie. Słuchajcie, ruch tutaj w tej wiosce naprawdę jest duży. Piesi sobie chodzą, samochody od czasu do czasu przejeżdżają. Teraz z kolejnym muszę się minąć. Droga tu jest wąska. Ja się jakiś czas temu pytałem was, na jakiej serii zrobić ewentualną polską serię. No i słuchajcie, oczywiście Szpakowo tutaj wygrało, było ponad 70% głosów właśnie na tę mapę. No i wiele komentarzy słyszałem, że a jak to Czarny Pan będzie sobie jeździł tutaj po tej mapie, bo tu jest tak strasznie wąsko i Czarny Pan to sobie w ogóle nie poradzi, bo tak to wygląda. Owszem, ja naprawdę lubię grać sobie na mapach, gdzie droga jest naprawdę ogromna, jak pas startowy dla Jumbo Jeta, ale tutaj muszę sobie poradzić inaczej. Tu muszę być bardzo precyzyjny i 25 km na godzinę to wcale nie jest tak strasznie wolno. Weźcie pod uwagę, że te drogi są naprawdę bardzo wąskie. Tu trzeba wszędzie bardzo uważać, ale w sumie jedna rzecz mnie teraz mega ucieszyła. Zobaczcie, co się dzieje. Zbieram sobie w tym momencie to siano. Jest go naprawdę dużo. Myślałem, że nie napełnię całej tej przyczepki na raz, a tu się okazało, że ja zrobiłem jedną wrocie, troszkę jeszcze zebrałem więcej i cała przyczepka została napełniona, więc tam spokojnie jeszcze kilka tysięcy litrów sobie po prostu siedzi i bardzo dobrze. Wykorzystam sobie to później. Natomiast teraz trzeba przeładować właśnie mojego bizona. On tutaj miał bardzo mocno napełniony zbiornik do pełna, więc ten bizon będzie sobie teraz jeszcze jeździł. Musi dokończyć oczywiście żniwa. Tam siedzi mój pracownik, który radzi sobie o dziwo dobrze. Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale tutaj na tej mapie mod Courseplay na razie mi się całkowicie nie sprawdza, a pracownik Giantsa wykonuje wszystkie zadania przyzwoicie. Może nie idealnie, ale na pewno jest pomocny, czego nie można powiedzieć o modzie Courseplay, który jednak aż tak pomocny nie jest. Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że gdybym trochę lepiej ustawił mod Courseplay, to byłaby szansa na to, aby ogarnąć właśnie tutaj całą tą pracę. Zobaczcie, czarne blachy, Zetor Turbo, jakieś BMW mi się tutaj trafiło normalnie na masce. Zaparkuję sobie teraz z prawej strony, ponieważ muszę iść skończyć robić te żniwa. Tutaj jeszcze zostały mi do przejechania tak naprawdę dwa paski. Jak widzicie, pracownik, który tutaj siedział, niestety nie poradził sobie ze słupem, który był tak naprawdę między polem, no to jest krawędź pola, no, a jednak pracownik sobie z tym nie poradził. No cóż, nie ma co narzekać, dorobimy sobie to w takim razie ręcznie, a tutaj z prawej strony jest tak naprawdę ostatnia część mojego pola. Jeśli dobrze pamiętam, to tutaj tak naprawdę są dwa landy, ale pola aż cztery. Niektóre landy są podzielone po prostu drogą przez środek, z tamtej strony, z drugiej, tutaj z tej strony nie, tylko tam, z tamtej. No i słuchajcie, jedziemy teraz. Muszę oczywiście skończyć robić tutaj żniwa. Mój pracownik jeszcze kilka przejazdów będzie musiał wykonać. Cały ten owies ma za zadanie trafić bezpośrednio do hodowli koni. O tych koniach to też wam jeszcze oczywiście będę pewnie opowiadał, bo to jest seria, w której naprawdę trzeba będzie je ogarnąć. Pracownik dojechał tutaj do tego całego słupa, no i zaczął jechać w drugą stronę. No cóż, czasami takie sytuacje też się zdarzają. Jak widzicie, słup jest w stanie zatrzymać pracownika bez żadnego kłopotu.
Zobaczcie jeszcze na te drogi. Naprawdę jestem zadowolony z tego, jak one zostały zrobione. To jest mega dopracowane. Oczywiście każdy z Was może mieć swoje własne zdanie, ale ja już teraz będę Wam mógł to powiedzieć, że Szpakowo faktycznie jest mapą, która ma bardzo, bardzo dobre korzenie do tego, by stać się naprawdę świetnym miejscem dla polskich graczy. Jedziemy, zbieramy kolejne porcje owsa za pomocą tego bizona. Szerokość robocza wynosi mniej więcej 4 metry, czyli całkiem sporo. Oczywiście pojemność zbiornika też jest duża, no bo wynosi tutaj około 4,5 tysiąca, prawie 5 tysięcy litrów chyba, albo nawet dokładnie 5 tysięcy litrów, czyli generalnie sporo. Zostały mi jeszcze dosłownie jakieś 3-4 kursy. Będę musiał manualnie naprawić to, czego nie ogarnął mój pracownik koło tego słupa. Potem będzie trzeba wszystkie zwierzęta nakarmić. Mam nadzieję, że początek tej serii Wam się podoba. Jeśli tak, pamiętajcie o tym, żeby zostawić tutaj łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem. W ciągu kilku kolejnych dni planuję dla Was tutaj małe reportaże właśnie z tej mapy, ze Szpakowa. Tutaj pomożemy wujkowi Józkowi w ogarnięciu jego gospodarstwa. A co potem? To wszystko będzie zależeć od Was. Jeśli ta seria się Wam spodoba, jeśli spodoba się Wam styl, w którym będę ją prowadził, to tych odcinków będzie na pewno więcej. Jeśli nie, to za jakiś czas przejdziemy grać gdzie indziej. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest swego rodzaju eksperyment, bo ja naprawdę rzadko gram na polskich mapach, rzadko gram na polskim gospodarstwie, ale potraktowałem wasze prośby poważnie i tak jak chcieliście, żebym tutaj nagrał coś takiego, tak właśnie powstaje. Mamy polską mapę, mamy polskie stare maszyny, mamy wreszcie Ursusy i mamy polskie stare gospodarstwo. Ale ono nie będzie jakieś wielkie, to nie jest PGR. No ale cóż, tak ma być. Do zobaczenia jutro.